Cześć, nazywam się Daria Śliż i razem z zespołem The Mad Ad pomagamy naszym klientom odnaleźć się w świecie marketingu. Zmienia się rynek, zmienia się klient, zmienia się gospodarka, a nasi klienci często nie wiedzą, w którą stronę iść. Dlatego doradzamy, na co zwrócić uwagę i jak zbudować marketing, który będzie wspierał Waszą sprzedaż i Waszą firmę. Zapraszam Was na podcast o zarządzaniu nie tylko marketingiem. Dzisiaj chciałam powiedzieć o tym, a w sumie razem z Wami się pozastanawiać nad tym, dlaczego jest taka zła opinia o agencjach reklamowych. Dlaczego tak często do agencji reklamowej podchodzimy po prostu jak do jeża albo nawet i gorzej. Po pierwsze, wydaje mi się, że trochę klienci mają sprzeczne interesy niż agencja. Nawet jeżeli znajdziesz już dobrą agencję reklamową, to Twoim interesem jest nadal wydać jak najmniej, a agencja musi się dopasować do Twojego budżetu. Ze względu tutaj na sprzeczne interesy, każdy z Was idzie trochę na kompromis, co w tym wypadku nie zawsze, a nawet bardzo rzadko jest to dobre. Dlatego, że ważniejszy tutaj jest cel, a nie budżet, czyli co chcemy osiągnąć i pod to planujemy sobie optymalny budżet na taką kampanię reklamową. Jeżeli wychodzimy od budżetu, no to wiadomo, że chcemy go po prostu oszczędzić jak najbardziej. Drugi punkt to to, że dużo firm nie chce inwestować w długotrwałe budowanie marki. Oczekuje się najczęściej szybkich efektów. Szybkie efekty niestety są bardzo często z natrętnych reklam. Natrętne reklamy z kolei budują bardzo negatywne emocje, które przechodzą nie tylko na Twoich klientów, ale często te negatywne emocje przechodzą również na Ciebie. Przez co reklama kojarzy się z czymś złym, z manipulacją, z czymś, co chce nas wykorzystać, ukraść nam nasze pieniądze, zostaniemy przez te reklamy po prostu bankrutem, tak jakbyśmy już nie mieli żadnej decyzyjności w tej kwestii. No ale tak naprawdę sami nie chcemy inwestować w długotrwałe działania, w zaplanowane, dobre kampanie reklamowe, więc tworzymy te natrętne reklamy i mamy błędne koło. Tworzymy natrętne reklamy, które sprawiają, że źle myślimy o reklamach. Nawiasem mówiąc, u nas w agencji kładziemy nacisk na długotrwałe budowanie mocnej pozycji marki i nie robimy natrętnych reklam. Jest też trochę różnica u nas jeszcze w, budow- w takim jakby kulturowym podejście, podejściu do budowania firmy i budowaniu marki. Czyli na przykład trochę inaczej podchodzi się do tego w Polsce niż załóżmy w Stanach. W Polsce na początku lat dziewięćdziesiątych było bardzo łatwo założyć firmę i odnieść sukces. No oczywiście w cudzysłowie bardzo łatwo, no ale właściwie kto miał jakiś, kto miał jakiś pomysł, kto miał łeb na karku i wiedział, jak dobrze przykombinować, to mógł stać się biznesmenem.
Rynek od tego czasu trochę się zmienił, ale kombinatorstwo u nas we krwi dalej zostało. No i na tym już nie da się zbudować mocnej marki. To znaczy na kombinatorstwie da się zbudować mocną markę, ale raczej ma to krótkie nogi i często jest to po prostu za mało, żeby ta marka utrzymała się, utrzymała mocną pozycję na rynku. Wcześniej wizerunek firmy był budowany przez ulotkę i handlowca, bo nie było tylu reklam i nie było takiej konkurencji. Więc łatwiej było zarządzać właśnie tym wizerunkiem, bo były dwa kanały dotarcia do twojego klienta. Teraz mamy Google, sociale, opinie w sieci, handlowca, targi, ulotki, mailingi, es em esy i jeszcze dużo, dużo innych. Docieramy do klienta poprzez mnóstwo kanałów, a często nie planujemy tego i nie panujemy nad tym, jak firma się tam pokazuje i jaki wizerunek firma buduje. A tak naprawdę każdy z tych kanałów to wizerunek firmy, bo wizerunek składa się właśnie z tych wszystkich detali. Życzeniowo stwierdzamy, że klient widzi naszą firmę tak samo jak my, ale wcale tak nie jest, bo klient widzi ją z całkowicie innej perspektywy, na pewno nie z perspektywy fotelu prezesa tej firmy. Kolejną przyczyną braku zaufania do agencji reklamowych może być to też, że reklamy obiecują więcej niż firma jest w stanie dostarczyć. Przez co nieufność do reklam przekłada się bezpośrednio na nieufność do agencji reklamowych, no bo skoro agencje tworzą reklamy, które kłamią, to znaczy, że te agencje też kłamią. A dlaczego reklamy kłamią? Bo myślę, że warto się nad tym minutę pochłonić. A właśnie to nie reklamy kłamią. To już Wam powiem to trochę na własnym przykładzie. Załóżmy, że negocjuję z firmą warunki współpracy. Załóżmy, że jest to firma, która sprzedaje zegarki. Proponuję takiej firmie zbadanie opinii klientów, żeby wiedzieć dokładnie, na czym im najbardziej zależy. Mówię tutaj o tym kliencie ostatecznym. Jak wygląda współpraca, jakie są plusy, minusy, biuro obsługi klienta czy sprzedaż. Jak wyglądają przesyłki, no, wszystkie te elementy, które wpływają właśnie na, na opinię, na wizerunek u klienta. Firma, która przychodzi do mnie po marketing, już na etapie negocjacji mówi mi, że ona nie potrzebuje takich badań, bo wszystko o swoich klientach wie. Nawet jeśli ja widzę, że coś jest nie tak i właściciel w swoich oczach ma trochę inny wizerunek swojej firmy niż ona w rzeczywistości wygląda, to nie moją rolą jest tutaj kogoś uświadamiać i na siłę tłumaczyć mu trochę, jak wygląda świat. Więc załóżmy, że nie podejmujemy wtedy współpracy, no bo klient nie chce nic zmieniać w komunikacji, uważa, że problem jest po stronie rynku, roszczeniowości ludzi, że tam się wszystko źle zmieniło, a jego firma jest super, nie, u niego wszystko działa. No więc nie dochodzi do współpracy. No ale taki właściciel firmy dalej potrzebuje kogoś od marketingu, więc zatrudnia sobie pracownika.
I ten pracownik tworzy dla niego marketing. Pracownik oczywiście jest od tworzenia reklam, a nie od strategii firmy, więc nie zaplanuje tej komunikacji całościowo, nie spojrzy szeroko na to. Publikuje trochę tego, co każe mu szef, trochę tego, co on widzi, trochę tego, co słyszy, trochę tego, jakie są trendy. No i właśnie wtedy powstaje reklama, która kłamie, bo mówi ta reklama o czymś, czego w wizerunku tej firmy nie ma lub obiecuje coś, co na ostatnim na przykład etapie zakupu po prostu nie działa. Być może uważasz, że to oczywiście nie dotyczy Ciebie, tylko wszystkich innych. Ale mam tutaj pytanie, kiedy robiłeś sobie badanie satysfakcji klienta, które potwierdziło, że Twoja firma w oczach klientów wygląda dokładnie tak samo jak w Twoich oczach? No właśnie. Myślę, że warto raz na kilka lat takie badanie sobie zrobić, żeby po prostu szczerze trochę zejść na ziemię. Kolejną przyczyną powstawania tego braku zaufania do agencji reklamowych mogą być trochę oczekiwania klienta kontra budżet, jaki on posiada. Bo zdarza się po prostu mi, że przychodzą do mnie klienci, którzy mają bardzo wielkie oczekiwania, ale nie idzie za tym budżet. Nie wiem, czy wiesz, ale nie da się kupić Mustanga w cenie malucha, chyba że ten Mustang to sama jakaś bita buda tego samochodu, którą potem trzeba wyposażyć we wszystko inne. No ale po prostu nie da się kupić dobrego, działającego auta za dziesięć procent ceny. I często też zaplanować super skutecznych działań marketingowych za tysiąc złotych się nie da. Takie działania nazwałabym cudem, bo na przemyślenie dobrej kampanii trzeba po prostu wiele godzin. Trzeba tych godzin na poznanie firmy, poznanie obaw klienta docelowego, jego problemów, trzeba poznać cele sprzedażowe firmy, misję, trzeba się dowiedzieć, gdzie za kilka lat z tą firmą chce być właściciel właśnie tej firmy. I pod to planuje się całą kampanię reklamową długoterminowo. Te godziny na to przemyślenie i poznanie firmy i tych wszystkich aspektów nie są w stanie zmieścić się w budżecie tysiąca złotych. No a jeśli ktoś za wyjątkowo niskie pieniądze oczekuje obsługi lub usługi na takim poziomie, to po prostu sorry, ale tego się nie da zrobić. No i jeśli taki klient z bardzo wysokimi oczekiwaniami trafi na agencję, która w tym budżecie faktycznie jest w stanie mu zaproponować jakąś usługę, no to logicznym jest, że w tym budżecie nie ma wliczonego czasu na przemyślenie długoterminowo tej kampanii, więc po prostu takich efektów z tego nie będzie. Przed takimi działaniami ja faktycznie po prostu przestrzegam. Kolejnym punktem jest brak przejrzystości. Przy wyborze agencji reklamowej, jeżeli już zdecydujesz się, że chcesz właśnie z taką firmą współpracować, nie określa się często jasnego celu, do którego chcemy dojść i wskaźników pokazujących efektywność. Takich konkretnych, naprawdę konkretnych wskaźników efektywności po prostu w kampaniach brakuje. Potem okazuje się, że to, co nam pokazuje agencja w Excelu, no nie do końca zgrywa się z tym, jak my wyobrażaliśmy sobie całą tą kampanię reklamową i z tym, jak faktycznie rosną nam przychody.
Ale tutaj niestety wina często jest po prostu po obydwu stronach. Często już od początku klient nie chce zainwestować w zaplanowanie działań marketingowych. Chce na przykład, załóżmy, ładną stronę internetową, więc firma od stron robi mu ładną stronę, a nie stronę sprzedażową, bo klient nie chciał dopłacić za zaprojektowanie ścieżki sprzedażowej na tej stronie. No i pytanie tutaj, czyja to jest wina? Klient powie, że to wina firmy od stron, no ale tak naprawdę to klient chciał ładną stronę, dostał ładną stronę. Więc wydaje mi się, że cel klienta został zrealizowany. Ten brak przejrzystości widać też w rozliczaniu efektów kampanii. Jeśli stawiamy największy nacisk na szybko i efektywnie, czyli klient na już chce kampanię i szybko chce widzieć efekty, no to sorry, ale to wychodzi jak wychodzi. Często też zdarza się, że chcemy klientowi ustawić wartościowe wskaźniki, na przykład do kampanii na fejsie, ale klient najbardziej patrzy na lajki i wymaga po prostu od nas, żeby te lajki się pojawiały w bardzo dużych ilościach. Faktycznie zdarzyło mi się, że klient zrezygnował z nawiązania współpracy z moją agencją, bo chciałam mu pokazać wejścia na zakładkę z produktami, a on chciał lajków i dużych zasięgów, no i po prostu się nie dogadaliśmy. Dlatego też ja po prostu zalecam podejście do agencji w stylu ufam, ale sprawdzam. Warto się czasami posłuchać specjalisty, właściwie warto zawsze się posłuchać specjalisty, ale trzeba też sprawdzać i rozliczać. Na opinię mogą też wpływać po prostu negatywne doświadczenia z agencjami reklamowymi. No i co ja Wam tutaj <laughs> mogę powiedzieć? Czasami po prostu jest problem z komunikacją. Ja też sama mam oczywiście różne doświadczenia, ale często też problem wynika z budżetu klienta. Jeżeli ktoś chce prowadzenie Facebooka za pięćset złotych miesięcznie, no to rynek po prostu zaspokoi tą potrzebę i takie oferty będą się pojawiać. No ale wystarczy sobie teraz policzyć to na przykładzie na przykład Twojej stawki. Ile kosztuje Twoja robocza godzina? Załóżmy, że ona kosztuje dwieście złotych. Ktoś oferuje Ci prowadzenie Facebooka przez cały miesiąc za pięćset złotych. Ile godzin może na to poświęcić? Dwie i pół godziny. Co możesz zrobić za dwie i pół godziny? No niewiele. Jeżeli na przykład moja firma prowadzi dla kogoś fanpage, no to ma w tym ta firma robienie rolek, tam jest minimum dziesięć godzin miesięcznie na monitorowanie profilu, tworzenie wpisów, planowanie tych wpisów, żeby one były zgodne ze strategią firmy, ustalanie z działem sprzedażowym firmy, jakie są teraz cele i dopasowywanie działań na socialach pod te cele. Pomagamy klientowi w planowaniu pozostałych działań marketingowo-sprzedażowych, no bo to się jedno z drugim bezpośrednio łączy. Czyli jeśli na fejsie sprzedajemy taki produkt, to też pod ten produkt dopasowujemy ofertę sprzedażową i katalogi rozdawane klientom. To wszystko musi być połączone. I tak naprawdę tylko takie działanie, zaplanowane i przemyślane z dużym wyprzedzeniem, mogą przynieść realny efekt. Więc jeśli ktoś wybiera ofertę na prowadzenie Facebooka za dwie i pół godziny miesięcznie zamiast trzydziestu godzin miesięcznie, to po prostu takiej jakości dostaje obsługę. Bo ja też rozumiem, że no nie każdą firmę stać na fanpage za trzy czy pięć tysięcy złotych miesięcznie. Tylko czasami warto się zastanowić nie tylko ile tracimy pieniędzy, ale też ile tracimy czasu.
Roczne prowadzenie sociali bez badania ich efektywności lub po prostu prowadzenie ich po taniości to tak naprawdę rok stracony, w ciągu którego ty nie jesteś w stanie policzyć, ilu klientów straciłeś przez takie działania. No ale klienci na takie działania są, więc też rozumiem, że naturalnym jest, że będą powstawały agencje, które po prostu na to zapotrzebowanie odpowiedzą, no i takie oferty będą miały. Więc jeśli klienci oczekują takiej obsługi, to agencja taką obsługę klientowi zapewni. Ale z takiej obsługi nie oczekiwałabym spektakularnych i nie wiadomo jakich efektów. Jak widzicie, mam nadzieję, że udało mi się Wam trochę pokazać, że nie do końca jest tak, że wszystkie agencje reklamowe kłamią. Opinia na temat agencji oczywiście jest średnia, zaufanie jest niskie, ale są naprawdę dobre agencje, które potrafią pokierować firmę na szczyt. Trzeba tylko świadomie do wyboru agencji podejść. Trzeba chęci, krytycznego podejścia, nie tylko do agencji, ale też do swoich działań, bo z tym się rzadko spotykam, budżetu, no i odrobiny zaufania do specjalisty, który na pewno chce Wam pomóc. Ja Wam bardzo dziękuję. Jeśli masz pytania, masz z czymś problem i szukasz odpowiedzi, napisz w komentarzu lub na moim LinkedInie. Możesz mnie znaleźć po prostu jako Darię Śliż. Możemy się zastanowić nad rozwiązaniem razem, no bo w zespole siła. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli Ci się podobało, zasubskrybuj, kliknij dzwoneczek i słuchaj dalej. Dzięki, do zobaczenia i do usłyszenia.